O, kolejna historyjka. O, ten poziom, co przechodziliśmy, no. Co się z nim stanie? Chyba że to są sceny na przykład. Co? Chyba że jakoś. Trochę nie rozumiem. But it was again.
Nie wiem.
It's so confident so fast. Czekaj, bo czytam.
No uważaj, to są trap chesty, trap chesty.
This can be. Czekaj, bo ja czytam czat, bo tu są dużo informacji potrzebnych. It has to be a dream. Okej, ci pewnie tutaj będzie. Ła! Ziom, zespawnowałeś mi. Przestań spawnować.
Mówię ci, że to są trap chesty.
No to po co spawn? O, mam block of iron. To mnie ratuj, bo mnie biją. Ja nic nie mam.
No to go bij z łapki.
Dobra, wszystko pozbieraj ze skrzyni? Sticky. To jest klejące. No. To jest jakaś notatka sticky.
Tiki. Ej!
No, co jest? Też masz low HP?
No dobra, co masz? Jakie masz przedmioty?
Mam deski, czerwone pochodnie i żelazo.
Daj mi wszystko. I go bij.
<laughs> Biję go.
Ała!
No nie, kolejny się zrespił.
No kolejny!
Ale w ścianie, więc stracił dużo HP.
Weź, rzuć mi to. Rzuć mi to.
No to weź go odciągnij ode mnie, bo nie rzucę ci. Bo ja mam staki tego.
No to rzucaj cokolwiek.
Dobra, już ci rzucam. Masz. Da się szybko wyrzucić? E! Dobra, to ja ci to wyrzucę. Masz, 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 masz. Wszystko ci wyrzuciłem. Jeszcze jedno stack. Bo to jest jakiś crafting puzzle. Trzeba skraftować.
Dobra, teraz go, weź go coś z nim zrób. Chciałem zrobić pistony.
Aha, jeden będzie craftować, a drugi będzie cały czas się bił zombiami.
A, spamił się przed ryjem!
<laughs> Dobra, póki on żyje, to się następny nie zrespi, więc będę go trzymać jak najdłużej.
Co się robiło? Pistony.
A czemu piston musisz stworzyć?
Tak, jakoś tak.
Ej, nie, bo on idzie do ciebie, co jest? Znowu ci się zrespi przed twarzą. <laughs> Oni się respią ci przed twarzą. A czemu piston chcesz stworzyć? Bo chodzi ci o tą notatkę sticky?
Pistony potrzebujemy.
Ale do czego piston? Czy po prostu?
Nie wiem, tylko nie pamiętam, jak się pistona robiło.
No to daj mi.
<laughs>
I ty odciągaj zombiaki.
Tak. Albo to odwrotnie.
Długo to będzie trwało? Wiesz, ile już zombiaków zabiłem?
Dobra, mam pistony. Mam 16 pistonów mam.
No i fajnie, i co ci to dało?
Potrzebuję ich pewnie więcej.
No ale wiesz, co w ogóle z nimi zrobić trzeba? Weź się z nimi zajmij teraz. Tutaj poszukam, o co chodzi.
Czekaj, czekaj. Zrobię te pistony. Weź go! <laughs> Mam 48 pistonów.
Ale po co ci tyle?
Nie wiem.
Jeszcze okaże się, że marnowałeś materiały i trzeba tyle robić.
Sticky.
No zgaduję, że musi... <laughs> O, zrespił ci się. <laughs>
Weź go stąd.
Jest notatka sticky. <laughs> No póki co ci mogę tylko dać.
Mogę cokolwiek stawiać.
Coś spadło?
Sticky, no. Mogę zrobić sticky pistona.
To zrób. No, wystarczy.
Okej.
Dobra.
Wystarczyło zrobić sticky pistona. Mam 16 slime balli jeszcze.
Ja idę w... Tu. Ty idziesz drugą. Gdzie?
Ride a pig!
Co? Ja tutaj kompletnie nic nie mam. Ja mogę podziwiać naturę.
Ja mam znowu takie same pomieszczenie jak wcześniej.
Ej, ja mam to pomieszczenie z tego.
I mam
O, mogę tu przyjść do ciebie.
Ride a pig. Weź go bij.
Już idę. Ale nie, bo nie można... Wiesz, gdzie ja tam byłem? Tam z...
A!
Dobra, to ty teraz się ty tym zajmij, a ja poszukam rzeczy, jakie są do wzięcia. Trzeba zrobić wędkę z tym.
Czekaj, masz.
Papier? Ej, do wędki było papier?
Rzuciłem ci wszystko.
Dobra. Slime pola dostałeś, okej. Okej, dobra. Ride a pig. Mogę zrobić wędkę? Ej, bo mi się przed twarzą zrespił.
No wiem. <laughs>
<laughs> Weź go. Ja tutaj kombinuję. Dobra, zrobię wędkę póki co. Mogę zrobić patyki. Nie wiem. Ej, ty zmieniałeś tutaj cokolwiek? W sensie rozkładałeś na czynniki pierwsze te rzeczy?
Co? Nie, nic nie robiłem z nimi.
To ja rozkładam.
Slimy to mam z poprzedniego pomieszczenia. Mhm, zajebiście.
A, dobra. Dobra. Mam wędkę. Na tą wędkę mogę dać karota.
Ej, bo on się nie bije, on jest sfokusowany na mnie.
O, wystarczyło zrobić wędkę.
Aha.
Z tym, marchewką. Zgadnij co! Is it light or dark?
Szybko zbieraj przedmioty.
Musimy zrobić prawdopodobnie pochodnie. Bo jest is it dark or light?
Stone. Chyba że piecyk?
Ja mam szkło i kwarc.
To możesz mi rzucić, ja mam więcej przedmiotów. Ja go ci odciągnę ten czas.
Jakiś tekstik? Is it light or dark? Nie wiem.
To rzuć mi, ja zaraz coś będę kombinować. Masz kwarc, tak?
Mhm.
Czyli kwarc mi się przyda, szkło mi się może przydać. Is it light or dark? Mi to brzmi jak beacon. Nie wiem, czemu mi to brzmi jak beacon.
Ale <coughs> co z beacoinem?
Ale do tego potrzebna był chyba.
Do beacona potrzebna jest Nether Star.
No, to raczej nie będzie to.
Może też być odnośnie drewna na przykład.
Ej, a Nether Star jak się robi?
No. Trzeba zabić Withera.
To nie to. Nether Quartz. Mam to, mam to, mam to.
Zespełnij się.
Dobra, weź go. Ja tutaj kombinuję. Is it dark or light? A. Z tych przedmiotów. Co ja mogę zrobić z tych przedmiotów? Mogę zrobić piecyk. Nie, piecyka nie mogę zrobić.
Weź zrób mi miecz, co? Dasz radę?
Dam radę. A ci nawet zrobię. A nie. Ej, chyba nie dam rady się tak zrobić. Chyba że da się ze zwykłego stone'u zrobić. Co jest? Ja mogę kliknąć. Nie, nie, czekaj. Mogę ci zrobić drewniany. Nie, drewnianego też ci nie zrobię.
Dawaj, jakikolwiek.
Jak się robiło drewniany miecz?
Mam półtorej serduszka. No, patyk i jakieś drewno.
To nie działa. Prawdopodobnie nie można. Domyślam się, że to jest jakaś gra słów, że coś, co jest lekkie, a jest ciemne.
Czemu lekkie?
Bo light. Light to nie jest tylko jasne, ale też lekkie.
No tak.
Ale tak trochę nie wiem, co mogę zrobić, żeby było lekkie, a ciemne. Chleb? Nie, na chleb nie mogę zrobić. Mogę? Co ja mogę zrobić? Do czego jest potrzebny nether quartz? Nie mogę zrobić, chyba że to musi być specyficzne po tej stronie. Nie. Mogę... A, dobra, już wiem. Ogarniam. Robię to. I oczywiście, że mi pozwala to zrobić. On pozwala to zrobić tylko to, co jest potrzebne. Dobra, i teraz robię to.
No tak.
Tak. I tak. Mam. Daylight Detector był.
Co zrobiłeś? Aha, no tak, no.
No. <laughs> Delicious Rabbit. Dobra, to teraz ty zbieraj ze skrzynki, a ja będę bić. Twoja kolej na myślenie.
Mogę się dać jeszcze szkło i kwarc, jak chcesz, z tamtego poziomu. Ale chyba się nie przyda.
Ja już widzę, że muszę zrobić jakieś zupki.
Musisz zrobić potrawkę z królika, bo masz napisane coś.
Ciekawe.
Delicious rabbit. No, zrób potrawkę z królika. Może pozwoli. No, on się zaklinował pod drzewem i się nie da go łatwo bić. Umrę. Umarłem. Musisz mieć tak, miskę. <laughs> Dobra, poczekam na ciebie. Potrzebujesz mieć miskę, potrzebujesz mieć grzybka, to mięsko, marchewkę i ziemniaka i robisz wtedy potrawkę z królika. Tak jak mówiłem ci.
No jest takie głupie troszkę, bo to nie istnieje w Minecrafcie, tak teoretycznie.
Znaczy to się nazywa rabbit stew. Czekaj, to ja ci może wyrzucę. Masz, za sobą masz wszystko, co chce, co jest potrzebne. Ej, bo on cię w ogóle nie bije. Ja będę z nim ganiać dookoła. Właśnie, po co z nim bić się, jak mogę ganiać dookoła? I się to nie respi kolejny. Powiedz, czy to nie mądre? No nie fokusuję ciebie, tylko mnie. No i fajnie.
No i co, wrzuciłem wszystko.
No musisz w odpowiedniej kolejności, ja ci powiem kolejność. Masz tak, masz mieć tylko miskę na dole po środku, według tego.
No.
Potem ziemniak nad miską.
No.
Nad tym ma być królik. Nad ziemniakiem znaczy się.
Zwykły, nie pieczony.
No właśnie upieczony tu jest.
<laughs> Bo może być. Aha, dobra, okej. To ziemniaki mają być też pieczone, czy nie?
Tak. Po lewej stronie ziemniaka jest ta marchewka, a po prawej stronie jest ten szary grzyb.
Brązowy.
No brązowy.
No i nie działa. A teraz, bo trzeba mieć.
Widzisz? Dobra, to teraz moja kolejna saga. O, co to miało być? Widziałeś to?
<laughs> Na początek. Pierwszy strzał.
Dobra. To teraz ja się pogłówkuję. Z craftingiem. Już tam idę, tylko trochę mi to zajmie.
Ja nawet nie wiedziałem, że takie coś istnieje. Mam diamenty, wow.
No bo to jest dodane niedawno coś. Dobra. Wszystkie skrzynki pozbierałeś?
Prawie. <laughs> Idę już.
Ja nie widzę żadnej innej. Nie, wszystkie pozbierałeś.
Wszystkie?
Dobra, a co trzeba zrobić?
Może nie wiem, że jedna została.
A nie, jestem po prostu w złym miejscu.
Nie wiem, nie czytałem.
Tak jakby nie wiem, czy mam iść w górę, czy w dół. Tu, dobra. A, faktycznie, bo butle.
Sprawdzę. Wszystkie pozbierałeś.
Magical Table.
Trzeba zrobić magical table? Czy jest tu gdzieś?
Magical Table to pewnie chodzi o enchant, nie?
No. Ja mam puste butelki. Ale chyba ci się nie przydadzą puste butelki.
Butelki? Nie wiem.
Czekaj, bo on ciebie fokusuje. Dobra, bo on się na tobie skupił.
Bo ja mam ogólnie trzcinę, ja mam trzcinę cukrową. Z trzciny cukrowej można zrobić cukier albo papier.
No to robisz buki.
Mogę zrobić książkę całą.
To zrób książkę całą. Albo rzuć mi te rzeczy, bo ten zombie się skupił na tobie i nie chce się odczepić.
Czekaj, bo ja mam pomysł.
O. Zgadnij, na kim się... O, dobra, jest.
A!
Skupił się na mnie zombie. Łap to. Ja będę ganiać z nim kółeczko. Następne kółeczko jest twoje, bo mi HP się będzie kończyć wtedy. No. Co zrobiłeś?
No, enchanting table.
No i fajnie. Jest coś? Nic nie ma. I can still not remember the recipes. The zombie, the zombie. Srak. O, ja tam byłem w tym pomieszczeniu. Wtedy co poszedłem w lewo, a ty w prawo.
Mhm. Wiem, wiedziałem.
To miejsce jakoś się dziwnie zmienia, ale jeszcze nie rozumiem, o co w tym chodzi, że się zmienia. Coś spłynęło. I znowu jest ten świat mroźny. I nie rozumiem, o co chodzi. Dobra, ej, ja byłem kim? Ja byłem czerwonym.
Czekaj.
<laughs> A u ciebie co jest? A ty masz do góry, ja mam w dół. A to w sumie nie, jak to mało łatwiej. W sumie ja, na pewno. Okej, jak coś, ja poszedłem do czerwonego, ty idź do niebieskiego. Jezus Maria, mam szkielet! Please, nie resp się więcej. Ej, ogólnie to mogę robić potki jakieś. Mam 3 guziki. Te guziki coś zrobiły? Troszkę się pali. Ja tak delikatnie, nie czuć w ogóle, wiesz? Czy ty poszedłeś do mnie?
Nie.
Nie. Po prostu jesteś pokój obok.
Palę się.
Okej. Dobra, ja mam na dole taj. Mam 3 przyciski, które nie wiem, co robią. Ogólnie, co nie? Mam blok złota, na który muszę postawić coś. Gratulacje.
Dzięki.
<laughs> No to tak, jeszcze raz. Mam 3 przyciski. Mam blok złota, na który trzeba coś postawić. Nie pamiętam, czy się stawiało na bloku złota. I mogę robić miksturki, bo mam to do robienia miksturek. To wszystko, co ja tu mam.
No. Nie! <laughs> Byłem na samej górze i spadłem na sam dół.
No ja mam tak, że po prostu ja tylko spadam w dół. Ja nie wiem teraz wyjść.
Ja się pnę do góry i wyjdę z tej gry, już mnie to wkurwia.
No, znowu wpadłem, przecież miałem kontrol.
Ej, ja tu nie byłem jeszcze w tym pomieszczeniu. Ła! O, dobra, mam levery. Levery. To teraz mogę zejść na dół. Tak, żeby nie spłonąć. Okej.
No, przecież mam kontrol.
Coś to zrobiło? Ja bo jak się tutaj położyłem na bloku złote. Zostawię to uruchomione, może trzeba na kilku miejscach.
Dobra, pierdolę, idę się spalić.
Chcesz się zamienić?
Kurwa. Kurwa!
A tutaj mam gdzieś do postawienia? Nie, tutaj nigdzie nie mam do postawienia.
U mnie przy tym jest no, do postawienia.
Dobra, to idę do ciebie. Muszę się wspiąć na górę.
Nie, nie musisz, zaraz przy skrzynce.
A u mnie też przy skrzynce. Bo ja jeszcze na dole postawiłem. No, czyli u ciebie też trzeba jeszcze dwa.
Pierdolę.
Dobra, to ogarnę u ciebie to.
Aaaa!
Z kontrolem sobie skacz.
Ja trzymam cały czas kontrol, non-stop.
Dobra, mam dwa levery. Ła, spadłem. Ła. Dobrze, że zginąłeś i zresetowało HP. Przez to żyję.
No, przecież mam cały czas kontrol. No i nie doskakuję, o co chodzi z tą grą?
Ja nie trzymam, ja klikam tylko.
To na trzymaniu powinno też działać.
Nie wiem, spadłem, jestem za tobą.
No.
<laughs> U mnie wychodziło mi bez problemu, ale w ciebie też nie potrafię. Dobra, jestem u góry.
Kurwa.
Mam jakby...
Pierdolę, wychodzę, no.
Luz, przeszedłem już tego parkura. Dobra, tu też jest do postawienia w jednym miejscu level. Lever. Okej, i tam koło ciebie trzeba jeszcze. Czy muszę zejść z powrotem na dół? Już nie muszę zrobić parkura. Dobra, to muszę jeszcze wyjść. Siema, siema. I co? Są cztery dźwignie. Wszystkie chyba uruchomiłem. Sprawdzę jeszcze u siebie, czy uruchomię dźwignię.
Nie no, kurwa.
Nie, u mnie jest uruchomiona dźwignia. Może te guziki coś trzeba poklikać je. Na pewno nie chcesz? Chodź tutaj do czerwonych. Bo ty masz tylko w dół zejście.
Pierdolę. No. Jest! Udało się! Pierwszy raz mi tu wejść! Aha, tam jest jeszcze wyżej. Kurwa.
No.
Jest! <laughs>
Za wysoko wyszedłem! O nie! Dobra, żyję. Sprawdź, czy tam jest dźwignia przeciągnięta. Kliknij guziki, które tam masz, jeżeli tam masz u góry. O.
Nie było.
No to musiałem postawić, a nie zrobić. Dobra, i teraz gdzie jest wyjście otwarte? Exit opened, ale nie wiadomo gdzie. Prawdopodobnie muszę się dostać na sam dół u siebie. Ale mnie tepnęło znowu, obróciło dziwnie. Gdzie jest wyjście? Tutaj nie ma wyjścia u mnie, czyli na drugim piętrze będzie.
Ja się znowu idę spalić.
Ja mam cztery... O! Dzięki temu, że ty giniesz, to z czterech serc mnie leczysz. Na fulla. O, znalazłem wyjście. O, WC mam.
No.
No, musisz wejść na pierwsze piętro. Nie tam, gdzie była dźwignia, tylko na pierwsze. WC. Mam dwie drzwiczki do... Aha, bo są różne WC-ki. To jest przycisk jakiś. I... O! O! Zaraz tam sprawdzę. Jakiś przycisk, nie wiem do czego. A tu co jest w WC-ku? Przycisk i tak samo nic. Czy ty idziesz moją ścieżką? Czemu ty idziesz moją ścieżką?
No, ja byłem przecież ten. U siebie to tam nic nie było.
Tak? No to chodź do mnie. W takim razie.
No nie no, czekaj, nie, bo tam pisali, że...
A matko, obracam czasami kamerę randomowo. Gdzieś tu w dół, tu w dół i tu... Wyszedłem drugim kiblem. Yeah! Kraty omijamy. I co mi dało, że jestem tu przy tych...
A no mam wyjście.
To mówiłem ci. O! Dobra, bo tu jest tlen. I co mi dało wejście do tego tlenu? Ogólnie ja se pływam pod wodą i próbuję znaleźć wyjście. I nic tam nie było u mnie. O! <laughs> Ej, w ogóle jak byłem w twojej skrzynce, to ci wziąłem miecz i zapomniałem ci powiedzieć o tym.
Ja mam rum 10.
Serio?
No.
A ja pływam w kiblu i nie mogę wyjść.
<laughs> To pewnie u mnie jest ten wyjście jednak.
Może, ale się nie poddam, bo tutaj coś musi być. Nie, no nic nie ma u mnie. Dobra.
Mam 4 minecarty.
Czekaj, idę się utopić. Nie, bo to będzie za długo trwało.
Wyłączę tę muzykę za chwilę.
Dobra, jestem!
Siadaj.
Wróciło mi myszkę. Nie wiem, co się dzieje z myszką. Dobra. Wsiadać? Okej, wsiadam. Siema. Uuu! Ała. To jakiś wagonik przede mną był, co jest?
No tak, no bo ja go...
Ej, wykoleiłeś mnie! <laughs>
<laughs>
Ten wagonik! Weź ten wagonik!
A!
Jezus, tu jest 20 wagoników! O nie, przez ciebie wracam!
A!
No przez ciebie wróciłem <laughs> na start!
<laughs>
Po co żeś tyle wagoników posłał?
Nie! Spadam!
Zgadnij, kto nie może teraz nic zrobić, bo wagonik...
Ale fajne, jedź! Ale to jest zajebiste. Przesiadaj się po prostu do tych wcześniej.
No! Łatwiej ci mówić, ciężej wjechać na czerwone.
Fajne to jest, podoba mi się.
Czekaj, no to muszę spaść, odbić się od wagonika.
Ja dojechałem.
Ja nie, ja muszę całą drogę wracać, żeby w ogóle się odbić w drugą stronę.
A przecież możesz jechać tym. Możesz kierować tym.
Pod górkę nie, pod górkę nie mogę. Ja jeszcze jestem na samym początku.
Przecież...
No, w końcu. W końcu jadę.
Halo?
Jest.
No, pewnie nie muszę sobie.
Tak ma być? O, ale fajne! Co jest? Siema. Dotarłem.